Dzień dobry, cześć, cześć, witam was bardzo serdecznie, jestem Paweł, a dzisiaj ze mną jest Ren.
Uuu. No hello, zaraz będę leciał, stary.
I moi drodzy, tak, BeamNG Drive, skoki samochodowe, skoki narciarskie i to ze skokami, moi drodzy, auta skaczą i wybijają się i będziemy robili losowymi samochodami.
Uuu. Wow, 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 wow. I uuu, daleko.
Aczkolwiek muszę ci powiedzieć, że te go-karty są jakieś strasznie ciężkie.
No, w twoim przypadku po prostu ty tam jesteś ciężki, stary.
Naprawdę. Ten go-kart jest ciężki. No nie wiem właśnie, może czy ten manekin jest taki ciężki?
<laughs>
Ale ogólnie mój właśnie teraz liże y, asfalt, nie? Chciałem ci powiedzieć.
A ja poleciałem tak daleko i już spadałem i nagle auto się obróciło i podwiało go, podwiało go, właśnie tak.
Totalnie. Random config. O, Bertowóz dostałem.
Random config.
Dobra, słuchajcie, ogólnie mamy tak.
Właśnie widzę.
Y, oczywiście Car Jump Arena dwa tysiące dwadzieścia trzy y, i mamy ustawiony skok.
O, też tam Berbertowóz.
Skok mamy ustawiony na trzysta. Y, za chwilkę jakąś y, mniej więcej pewnie sobie zmienimy na skok jakiś wyższy. pięćset?
Tak.
sześćset?
I zakończymy tysiącem.
A zakończymy na tysiącu, pewnie, że tak. Ryzyko rozbiegania silnika.
Nara.
Wyprzedził mnie.
<laughs>
Dobra, pięknie i... skok!
Uuu, hu, hu, hu.
O, w trakcie lotu w ogóle pękł mi silnik, chciałem powiedzieć.
Chyba coś tam nisko lecisz, panie kolego.
No co ty mówisz? Nie w żadnym wypadku.
Ja pięćset plus przeskoczyłem.
pięćset plus przeskoczyłeś?
<laughs>
Patrz, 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 czekaj, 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 stój, nie... Pa, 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 teraz biorę cię! Pyk!
Od, wjechałeś od tyłu? O, no widzę.
Patrz, wjechałem ci w bagażnik, stary, zaczepiliśmy się. Możemy jechać we dwójkę.
Bardzo ciekawe to wygląda.
Elegancko, ale ty płoniesz, aż zajarałeś się.
Ja nie płonę, ja mogę sobie ładnie pokazować.
Nie? No dobra, dobra, spoko.
Dziwne masz tam widoki, naprawdę.
Mówisz? Dobra, pyk, o, B M A.
O nie, dostałem.
No to dzida.
Dostałem. Dostałem. Fu.
No to lecimy.
Nie podoba mi się.
Lecimy, a to w sumie taka jakby z tyłu trochę audica jednak, ale nie do końca.
No ja lecę na dół. Tak, w dół.
Dobra, pięknie, grzejemy.
Czyli jest takim Transformersem złożony ze wszystkich aut, rozumiem.
Patrz, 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 patrz jak poleciałem, patrz jak poleciałem. Minę pięćset plus. pięćset plus, a właściwie pięćset pięćdziesiąt, moi drodzy. I pięknym, ognistym telemarkiem dawaj do wody, dawaj do wody, dawaj do wody.
A to i tak nie jest rekord tego odcinka.
Bo płoniesz, stary.
Tak, schłodzisz się, schłódź się, schłodź się, schłodź się.
O kurczę. E, no niestety zajarało mnie i tyle w temacie i widzę, że chyba ty wpadniesz.
Czekaj. Czekaj, czekaj.
Ej, oberwam kołem. Czy to moje koło, czy twoje?
Nie, możliwe, że moje.
Chyba moje.
A.
Random config. Co to jest? O, B M W-czka.
Fig randomowy.
Driving expe- experience. Co ty masz?
Co ja dostałem?
Co to za dziwne jakieś coś. Dobra, jadę. Dobra, włączam sobie ten.
Jakbym na Marsa miał lecieć. O, H cztery mam.
Włączam sobie tryb sportowy. Jak na H cztery, jak masz tam sześć kół widziałem. Dwa z przodu i cztery z tyłu.
No na H cztery jadę. Na H cztery być...
I hopa!
O, będzie dobry skok.
Pięknie skoczył.
Trzy.
Elegancko, będzie pięćset, będzie pięćset plus, pięknie.
Hopa! O, ho, ho, ho.
Elegancko. Troszkę, że tak powiem, zdeformowałem, zrobiłem go takiego smarta bardziej w tym momencie.
O, ho, ho. Skoczyłem dokładnie siedemset.
I patrz, jeszcze, nie, myślałem, że do wody wejdę. Nie, nie wejdę do basenu.
Jestem płaski jak naleśnik, a było warto.
O.
Dobra, random config, proszę bardzo. No i elegancko, teraz mam jakąś sportową taką...
<laughs>
A ty też masz, o patrz, takie, ja mam tak jakby trochę Lambo, ty masz też w sumie trochę jakby... Można powiedzieć, znaczy wiesz co, no Lambo chyba w sumie też startowało od traktorów, no nie? Tak mi się wydaje.
Tak? Nie wiem.
No, pierwszy, tak, pierwszy chyba samochód, pojazd to był traktor.
Jadę tym case'em rozbiegany.
W sensie ciągnik. Dobra, elegancko, trzy stówki, skok.
Okej. Silnik wystrzelił.
Oj, widzę, że dzisiaj będzie wszystko powyżej pięciuset. I lądowanie elegancko.
Myślę, że tak, myślę, że tak, myślę, że tak.
Dobra, nie do końca elegancko.
I
Nie do końca elegancko.
zobaczymy, ile ten traktor. Ten traktor chyba pięćset nie przebije, więc nie ma już tradycji kultywowanej.
Urwało mi się coś. O, stary. Tyłek mnie wyprzedził, bagażnik mi wyprzedził.
trzysta pięćdziesiąt metrów.
Więc, e, no. Dobra, random.
Stan do wyklepania. Nie patrzcie na to.
E, okej. Widzę, ciągnikowo zrobiliśmy dzisiaj.
Tak? A co tam dostałeś?
Takie coś, o.
O, aha, no to idź tam zasiej, Romek, pole moje.
Widzisz? Patrz, jak pięknie.
Muszę ci nara.
Dobrze, dobrze. Uważaj, bo się rozbijesz!
Miło było.
O, ryzyko rozbiegania silnika. Za chwilę puści blokada.
Nie miej mnie za takiego amatora.
Blokada puściła i w tym momencie pięknie.
Ja już nagrałem z kilkanaście odcinków B M G.
Ciśniemy. sto, dwieście. Pięknie, dwieście dwanaście i wybicie, pyk.
Nisko nad zeskokiem, ale jakże. pięćset metrów.
Tylnymi kółeczkami. Pięknie, dobrze.
O.
Dachem, świetnie.
Muszę popracować nad lądowaniem jeszcze.
Eee, co ty nie powiesz? Ty widzisz, jak ja się toczę tam? Toczę się. Toczę się.
E, tak, widzę.
Ale się stoczyłem. Mega się stoczyłem.
Proponuję ci zmienić już moc naszą kochaną na, na więcej.
Zmieniam, zmieniam, oczywiście. A faktycznie minęło te symboliczne pięć minut, więc myślę, że na sześćset. sześćset dawaj.
Dobrze, sześćset plus.
Razy dwa.
Wystarczy, żebyście nas zasubskrybowali w odcinku.
Razy dwa. Ło, ale dziduje. Dobra, czyli tak, było trzysta, teraz jest sześćset.
O! <laughs> Dobra.
A później znowu podwoimy, ja proponuję zrobić magię.
To, co ja dostałem.
I zrobić tysiąc dwieście później, po pięciu minutach. Ło, chłopie, ale to skoczyło!
Dobra. Jak podwajać, to podwajać.
Jaki dziki skok! Ej, ja na moście wyląduję, coś mi się wydaje.
Uuu.
Czy ja na moście wyląduję, czy mi się... Ty, no bez jaj.
Ja. Ale to leci.
Dobra.
Ale to leci.
Jestem na moście przygotowany do... O kurczę, zlagowało, dobra.
Uuu. sześćset czterdzieści metrów? No, fajnie, ale się zjarałem.
No. Dobra, o kurczę. No dostałem koparę, ja już startuję.
Wow, jaki jestem płaski.
Ja już startuję.
Ej, co?
Ja mam koparę. Czekaj, klikam, będzie lag.
Ja dostałem...
O, dobra. Jajko masz?
Ja dostałem jajko wielkanocne.
Faktycznie.
Dobra. Przetestuję.
Czekaj, nie to, nie to.
No nie mów, że, że cię wyprzedzę zaraz jeszcze.
Oho. O, blokada puściła, blokada puściła, dobrze.
O, teraz cię wyprzedzę.
Dzidam, dzida, dzidam. Patrz, będę wyprzedzał.
O!
Nie.
Ty, kopara jest lepsza! Kopara lepsza od tego od jaja!
<laughs> Nie mogę.
Ale jaja!
<laughs> Ale jaja.
dwieście na godzinę!
Ja mam sto dziewięćdziesiąt.
Stary, jaki ty masz... Ty masz lekki pojazd, ty wystrzeliłeś w kosmos!
<laughs> Jak poszedł?
Właśnie kwestia jest taka, że to jest oczywiście siła skoku, e, więc im lżejszy samochód, tym wyżej skacze.
Ale jaja, wbiję sobie zaraz skorupkę.
O, wylądowałeś przede mną dosłownie.
Uuu, przed tobą. <laughs> Jak się spłaszczyłem jak kartka.
No właśnie widzę, że ty jesteś jakiś spłaszczony strasznie.
<laughs> O, nie mogę.
Dobra, respię się.
Chyba już nigdzie nie pojadę.
Random config. O kurczę, gokart. No.
A ja zostałem tym, co Berbert przyjechał na wesele.
Ale gokart jest lekki chyba. Chociaż nie, te gokarty są strasznie ciężkie jakieś.
<laughs> Może ten będzie lżejszy, ja nie wiem, ja nie wiem.
No mam nadzieję, bo on taki wygląda na zwyczajniejszy.
Moonhawka.
O, będziesz mnie wyprzedzał chyba.
Nie wiem, czy zdąży.
O!
Silnik ci się rozwalił.
Tak?
Dobra.
<laughs> Słyszałeś? Widziałeś?
Widziałem.
Okej, dobra, on jest ciężki.
I czy auto Berberta skacze wysoko?
To jest niesamowite.
Myślę, że tak.
Ale te gokarty są strasznie ciężkie. Mają bardzo...
Oj, celuję w siedemset metrów.
Dobra, ogólnie ziomek poleciał, nie?
A, jest siedemset dwa.
O kurczę. Stary, ja poleciałem na trzysta.
Wygrałem.
Ze skokiem siłą sześćset. Sta- Czujesz temat?
No, przykro mi, przykro mi, wiem, przykro mi.
No straszne. Dobra, random config.
Co mogę zrobić, co mogę zrobić?
O, straż pożarną dostałem.
A ja zostałem Berbertowóz.
Czekaj.
O.
Straż pożarna!
Chodź, chodź, bo ugasisz, jak tam będę skakał.
Tak, dokładnie. Ale ja tu mam pusto.
Ja sam klasyka Berberta.
Dobra, cisnę, cisnę.
Coś wymyślisz po drodze, złap powietrze, złap powietrze.
Dobrze, chwytam.
Właśnie tak.
Chwytam siłę.
Ciekawe, czy Berbert będzie dumny, z, że my takie jego wymarzone auta naprawdę, na przykład, nie?
Zbieram siły do skoku. Pięknie, dziki skok.
Lecę, wgibam się w powietrzu, nie wiem, do czego jestem zdolny.
Elegancko, lecę, bo chcę. Czy ja wyląduję? Wyląduję za tobą. Nie, na tobie. Patrz teraz, uważaj.
Cześć. Oła!
Chłopie, prosto w ciebie wjechałem.
Ale żeś wycelował.
Chłopie, ej stary, ty się zapaliłeś i od razu straż pożarna przyjechała.
<laughs>
Widziałeś to?
To jest to, to jest to, czego oczekujemy od życia.
To jest to, to jest to, czego właśnie dokładnie, tego się oczekuje właśnie od straży pożarnej. Szybkiej reakcji. Dobra, random config.
Dobra. O, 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 u.
E, dobra, czekaj, tutaj zobaczmy co tobie. O, ale wczytuję coś.
Sam jakiegoś, y, Defender.
O, jest. Ja dostałem jakiegoś blast drift, co to, jakiś blast drifter.
U, u, jedzie, jedzie.
Ile? Szósty bieg już mam.
Ja mam bieg D, jak prędko.
I to jest ostatni. Aha, bo on tu jest no, to taki driftowóz, to on tak bardziej, żeby, wiesz, tą krótkie przełożenia strasznie ma.
U.
Dobra, ale mam ogólnie bardzo mocny skok, chciałem ci powiedzieć.
No, no, no.
I ogólnie trochę można sterować, jak się ten yy, skręca.
sześćset osiemdziesiąt metrów, całkiem przyzwoicie.
Okej, lecę do lasu, lecę do lasu.
Widzę. Odszukaj swojego syna Timiego.
Dobra, ukryłem się.
<laughs>
Tak, niestety pykło. Dobra. Random config, proszę bardzo. I co to?
O nie, mam jakiś tatusiowóz, no.
Czekaj, o, o, o. Czekaj, czekaj, już patrzę. Ja też mam tatusiowóz, zobacz.
Czekam.
Widzisz?
Czekam, nie, nie widzę.
To jest tatusiowóz.
Teraz zaraz będę widział, zaraz będę widział, zaraz, zaraz.
Urus. Nie masz patrzenia, gdzie ty patrzysz?
O.
To jest e, Audiczka.
Teraz będę widziałem dopiero.
Tylko taka wersja tatusiowóz bardziej. S U V oczywiście.
Do takiego bogatszego tatusia chyba.
Tak, oczywiście.
<laughs>
Cyk, piękny skok. Elegancko.
O,
Dzik, ale lecę. Ej, stary, ja polecę od razu na tego.
dwieście sześćdziesiąt, dwieście sześćdziesiąt czy będzie?
Na piasek, wyląduję w piasku, wyląduję w piasku.
Pół! Grunt to wybicie!
Pyk.
Potężne wybicie, moi drodzy. Adam leci wysoko, wysoko, ale jednak żartowałem.
Od razu, no mówiłem, że to jest... Mówiłem, że to jest tatusiowóz.
Nie no, żartowałem.
Od razu poleciałem do piaskownicy.
pięćset pięćdziesiąt metrów.
No, dzieciaki zadowolone.
Bardzo dziwnie. Dzieciaki zadowolone?
Oczywiście.
Moje chyba mają nic do powiedzenia.
Tak, no. Ehm, ogólnie muszę powiedzieć jedną rzecz.
W momencie.
Minęło kolejny ten, więc zwiększamy na tysiąc dwieście
No proste, że zwiększam.
moc skoku. E, ale ogólnie chciałem ci powiedzieć, że ja w ogóle teraz mam jakiś taki mały, lekki chyba pojazd.
Patrz. Wow.
Masz pół Lego?
Ja jest, a widzisz, czym ja jestem? Pół Lego. Dobra, lecę.
Dobra, a ja mam w ogóle go-karta, tylko tego inną, inną wersję.
Jak pół Lego, to pół Lego. Ło, nie za bardzo chcę skręcać, bo nie wiem
Więc mam nadzieję, że jakoś ładnie mi skoczy.
ile wy-, wytrzyma. Nie, Lego leci bokiem, driftery, drifterzy, drifterzy.
Widzę właśnie, widzę, widzę, widzę właśnie, skaczesz.
O!
Puf! O, stary. E, u mnie w ogóle teleportowałeś, byłeś i zniknąłeś, wiesz, ci powiem. E, a ja ogólnie ten most przelecę.
Skoczyłem w czasoprzestrzeni. A ja lecę też nad mostem.
Oho.
Wysoko. Bardzo wysoko.
Przeleciałem basen.
Nie wiem, co mam zrobić. Nie wiem, co mam, czekam.
E, kliknąć R, <laughs> żeby się teleportować.
Nie, nie, czekam, gdzie wyląduję. Wylądowałem tu.
Okej.
Tutaj.
Dobra. Random config.
Także dalej niż ty.
O, jakiś zwykły, zwykły samochód dostałem, więc będzie fajne porównanie.
Wreszcie. Uuu, patrz co ja tutaj, tutaj totalny, kurde.
No widzę właśnie jakiś taki rajdóweczka taka.
Potężny. I to jeszcze z takim skrzydłem. W sam raz do latania, stary, no.
Więc masz szybki i prawdopodobnie bardzo lekki, bo to jest rajduwa, nie? Więc y, taka chyba do...
I to skrzydło takie do latania będzie w sam raz.
no. I uwaga, hop!
Uuu. O!
O stary.
Jak jeszcze mnie ob-, obróciło mnie praktycznie.
To jest jakiś kosmos.
Do góry nogami to wybicie było.
Prawdziwy kosmos normalnie. Tylko nie wiem, czy myśmy się zderzyli. Nie, nie zderzyliśmy się chyba, nie?
No nie, nie zderzyliśmy się, ale tak, tak nacisnąłem, że aż mnie dachem do dołu obróciło wtedy.
Yy, ale i tak poszedłem w górę i wyląduję tuż pod mostem. Nawet silnik mi wyszedł przodem.
Ja przeleciałem właśnie most. Trochę bliżej niż to Lego wylądowałem.
O, no widzę, widzę właśnie tam w oddali. Dobra, random config, proszę bardzo.
Fajnie, fajnie.
O.
Jestem za.
No i taką maszynę to ja rozumiem.
E, jaką masz maszynę?
Włączę nitro.
Czekaj, czekaj. O, ja tutaj mam Supra, aha.
Oho, czekaj, bo cię zlagowało.
Dobra.
Wow!
Chłopie, uważaj, bo cię ściąga.
Czekaj, mnie ściągnęło właśnie. Co tu, jak mnie...
Ja tutaj mam jakąś łódkę, więc na przykład odczepię się zaraz.
Sam jesteś łódka, to jest ten bagażnik dachowy.
No ale do co tam możesz włożyć? Łódkę.
Narty!
I takie tam, inne.
Oa!
Oho.
Narty, po co mi narty? Ta Supra chyba daleko nie poleci.
Dobra, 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 dobra. I skok!
Chyba most.
Ej, no bez jaj. On jest taki ciężki?
Ja zaliczę most? Zaliczę? Ej, przeleciałem most!
Ej, stary, mam moc tysiąc dwieście skoku i mam sześćset, pięćset pięćdziesiąt, pięćset siedemdziesiąt skoku zrobiłem.
<laughs> Ląduję. <laughs> No nie, no przykro mi, no przykro mi, no co ci mogę powiedzieć?
To jest żenujące.
Co ci mogę powiedzieć poza tym, że jest mi przykro?
Dobra, dawaj kolejny ten. O! Mam traktora, ciągnika.
O, dostałem jakąś porszówę. A, dobra, to trzymaj się, może, to może dojedziesz.
Tylko to jest jakiś case, Magnum, coś tam.
Może dojedziesz tu na dół, no. Ja skoczę, zespię się u góry i jeszcze ci stary <laughs> przegonię drugi raz.
O, rany. No stary, ja mam wrażenie, że ja tu będę wieczność chyba jechał.
<laughs>
Ja nie wiem, czy... Czekaj, spróbuję, a może tutaj jakiś turbo?
Przełącz sobie kabelki. Uuu.
No nic, wiesz co, ja chyba po prostu skoczę i zobaczę, gdzie dolecę.
O.
A, poleciałem w górę.
I to są wysokie loty.
No ale ten...
Tego oczekiwałem od życia, od sytuacji, od wszystkiego.
Powiem ci, że on jest taki dość lekki.
Przeleciałem most.
O.
Ten most dzisiaj już jest nie pierwszy raz przeleciany. Ląduję za basenem, za basenem.
Random config. E, wylosowałem znowu koparę, więc jeszcze raz będę losował, chociaż w sumie...
Uff. <laughs>
Nie, dobra, pojadę koparą. Bo w sumie na tysiąc dwieście nie skakałem, tylko na trzysta było skok, no nie?
No dobra, tak, masz rację.
No.
A tysiąc dwieście nie było.
Więc e, proszę bardzo.
Dobra, ja jadę tutaj do dzieci, po dzieci do przedszkola.
Ale to jest taki stary, klasyczny samochód z lat chyba, nie wiem, osiemdziesiątych to będzie to, co miałeś?
Jeszcze trochę drewnem wyłożony tak jakby.
No.
Ale w stanie factory new, factory new.
Premium, to jest premium! O, dobra, blokada została zwolniona, rozpędzam się teraz.
Ale bardzo dobry stan. I skok. Oj, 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 oj.
Stówka. sto pięćdziesiąt.
Grunt to się dobrze wybić i teraz sobie po prostu lecisz.
Z dwieście.
Wdychasz świeże powietrze. Teraz się, mam wrażenie, trochę się zawiesiłem w miejscu.
I puf. No i takiego skoku to koparą chyba nikt nie robił jeszcze.
Trochę się w miejscu obracam.
Leibhaber.
Minę most.
Leibheiber, sorry.
No, minąłem most.
Leibher. <laughs> Polecisz z nami daleko.
I to tyle.
Wybij się.
<laughs> Z nami odlecisz.
Pięknie.
O, dostałem B M K. E D K Driving Experience.
Tak? Dobra, cofam się.
K, K.
Respię.
O, o, o.
Eee, co tu mamy? Jakiś klasyk taki, dobra. O, ja miałem tę tą B M K.
O, dostałeś Berberta.
Berbertowóz dostałem taki, no, troszeczkę. Dziadkowóz.
Ciekawe, czy Berbert o nas myśli jeszcze.
<laughs> Myślę, że ma czkawkę w tym momencie.
<laughs>
Dokładnie.
O, z-, znowu gadają o mnie na odcinku.
Dobra, i pięknie. Skok.
<laughs> Tak się wybiłem, stary, że mi się światła awaryjne włączyły.
No, jest to ciężka maszyna.
<laughs>
Poważnie? E, no ale powiem ci, że ten klasyk, on jest taki ciężki, jednak te auta takie klasyczne, stare, one były toporne.
Wszystkie.
Więc no niestety.
Nie, no to tutaj te loty są takie bycze, że to...
O.
O, mamy rekord odcinka, stary. Tutaj na, przed plażą dosłownie wylądowałem. Tutaj przed plażą.
No to ładnie.
Rekord odcinka.
Dobra, czekaj. O, to może będzie dobre, bo to rajdóweczka jest. Dobra, to finał, dawaj.
Finał?
Tak, finał. Zobaczmy, co to masz. Proszę bardzo, startujemy e, i lecimy.
Stałem, nie wiem co to jest.
Czekaj, no właśnie nie wiem, jakiś powolny samochód, taki rajduwa.
Burakel. Burakel jestem.
Więc kwestia dobrze dobrać prędkość.
Wygląda jak elektryk.
Nie słyszę silnika, słyszę tylko powietrze, to jest elektryk.
I... Poważnie? Jesteś eko.
Chyba tak. Uuu. Nie doleci za daleko, no nie, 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 nie.
Oho.
To nie będzie epickie zakończenie odcinka.
Dobra, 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 dobra. No nie, też mój też w ogóle nurkuje teraz, wiesz, ci powiem.
Nie, nie. sześćset dwadzieścia, trzydzieści metrów to nie, nie, nie.
Ja... O.
Jeszcze raz ręce na górę, ląduję sobie.
Poszło sześćset pięćdziesiąt. Dobra, też faktycznie jeszcze raz zrobię, co tam? Co mi szkodzi?
O!
Okej, dostałem.
Żandarmeria! Patrz, co mam ja.
A patrz co ja mam, ja mam w ogóle ten, ekologiczny jakiś złomek.
<laughs> Fajnie. No to lecimy. Wow, wow, jakiego dęba.
Wow, stary, ale ci stanął.
No, dęba machnąłem.
Dobra, dawaj, go, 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 go. Ej, w ogóle mam stary kanistry z benzyną tutaj u góry na dachu.
Dobra, prosto w dół.
To chyba źle. To może być problem potencjalny.
<laughs> Nie, ja niby eko, nie? <laughs> Może to tylko woda, dobra. I będzie epicki skok.
Dobra, skoczyłem.
Uuu.
Dobra, lecę. Oby nad mostem, oby nad mostem.
tysiąc dwieście, no. Robię salto właśnie w powietrzu.
Na moście. Wyląduję na moście. Wyląduję na moście po raz pierwszy.
Ja ląduję przed mostem, ale to Monster Truck jest ciężki po prostu.
Pięknie. Elegancko.
siedemset pięćdziesiąt metrów i nie, wy-, nie ustałem, nie ustałem.
Dobra. A ja wylądowałem na moście i widzę nową drogę w kierunku końca odcinka, także chyba tym symbolicznym akcentem kończymy. Dzięki za uwagę, trzymajcie się, papa.
Na razie do następnego, ale sygnał wciąż mi działa.